Cześć Wam, witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam kilka prostych fryzur, które możecie sobie zrobić do szkoły albo do pracy. Teraz idę umyć włosy i zaczynamy. No to zaczynamy. Umyłam już swoje włosy. Pierwsze, od czego zaczynam, nakładam olejek na końcówki, po to, żeby lepiej rozczesywały mi się włosy. Następnie psikam takim mleczkiem nawilżającym i delikatnie wmasowuję. Pamiętajcie, zawsze jak nakładacie produkty na włosy, czy też to będzie odżywka, czy jakiś olejek, czy właśnie jakiś spray, nigdy nie wykonujcie takiego ruchu, ponieważ wtedy otwierają się łuski i sami plączecie włosy. Jeżeli chodzi o rozczesywanie, pamiętajcie, żeby rozczesywać włosy od końcówek aż po nasadę włosów. Wtedy włosy nie będą nam się plątać i na pewno zdecydowanie łatwiej będzie nam je rozczesać.
I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far.
Tak przygotowane włosy możemy zacząć suszyć.
You got a fast car. Fast enough so we can fly away. We gonna make
Pamiętajcie, że zdecydowanie lepiej jest pozwolić swoim włosom naturalnie wyschnąć i dopiero na sam koniec użyć suszarki, ponieważ modelowanie, jak i stylizacja lokówką czy prostownicą wysusza włosy.
Suburban road, we're driving, driving your car. Speed so fast, felt like I was drunk. City lights lay out before us, and your arm felt nice wrapped around my shoulder.
I na sam koniec pokażę Wam fajny patent na super uniesioną grzywkę i jeżeli lubicie takie grzywki wywijane do tyłu, to tak samo to też się sprawdzi.
Had a feeling that I could be someone.
Wybieramy sobie pasmo grzywki, zawijamy grzywkę na szczotkę i zakręcamy tak jak wałek. Cyk. Bierzemy suszarkę i musimy sobie delikatnie tą grzywkę podsuszyć. Następnie odkładamy suszarkę i trzymamy tą grzywkę na szczotce. Dopiero kiedy szczotka ostygnie, zdejmujemy szczotkę i będziemy mieć bardzo ładnie wywinięte włosy.
I know things will get better. You'll find work and I'll get promoted. We'll move out of the shelter.
I na sam koniec nakładamy olejek, żeby wygładzić końce.
You gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way.
Układamy przedziałek, trochę lakieru i gotowe. I mamy zrobioną fryzurę dokładnie w 10 minut bez użycia prostownicy.
Cześć Wam! A co my tu robimy? Cześć Ola! Drugą fryzurą będą fale. Dlatego bardzo ważne, żebyśmy nie zapomnieli o termoochronnym sprayu. Jeżeli chcecie, żeby Wasze fale troszkę zasłoniły Wam buzię, bo na przykład macie okrągłą bądź taką troszeczkę bardziej kwadratową twarz, to wtedy robicie coś takiego, że naciągacie włosy na twarz, spryskujecie lakierem, musicie pochylić głowę do przodu, wtedy robicie przedziałek i tak jakby tutaj układacie włosy. Tada!
Stop, take it slowly, darling. This time I'm feeling a change. Stop thinking too much about it. Love's gonna heal us again and again. Just move with me, darling, and I'm gonna move with you too. Can't stop, now you got me started. On top, such a beautiful view.
I to już była ostatnia fryzura na dzisiaj. Koniecznie napiszcie, która fryzura Wam się podoba najbardziej. Jeśli chcecie, żebym Wam robiła takie filmiki z fryzurami, ponieważ mam ich jeszcze trochę w zanadrzu, to też dajcie znać, napiszcie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie i dużo, dużo buziaków. Do zobaczenia!